Cześć! Dzisiaj zabiorę Was wirtualnie na monitoring ptaków drapieżnych, który robię w Magurskim Parku Narodowym. Chodźmy w teren. Dobrze, o co w tym zasadzie chodzi? Dzisiaj będę wykonywał monitoring ptaków e, szponiastych, ptaków drapieżnych e, na powierzchni dziesięć na dziesięć kilometrów kwadratowych w obrębie Magurskiego Parku Narodowego. E, to jest taka powierzchnia próbna w ramach projektu, w którym współpracujemy e, z Komitetem Ochrony Orłów i jej celem jest określenie e, nie tyle dokładnej liczebności wszystkich ptaków, które tu występują, ale indeksu ich liczebności, czyli coś, co posłuży nam kiedyś do oceny mm, trendów, oceny zmian liczebności w tej w populacjach ptaków szponiastych. Ten kwadrat jest podzielony na dziesięć na dziesięć na mniejsze sekcje. Jest ich w sumie dziewięć. Na każdym z tej sekcji, na ka- w każdym polu e, będę wykonywał e, liczenie na jednym punkcie. Będę tylko dzisiaj liczył przez trzydzieści minut na każdym z takich punktów. E, I wrócę tu jeszcze trzykrotnie, także w sumie wykonam cztery kontrole całego kwadratu i na tej podstawie dla poszczególnych gatunków ocenimy e, indeksy liczebności i będziemy śledzili, jak zmienia się to w poszczególnych latach. My w skali parku, a ogólnie Komitet Ochrony Orłów w skali ogólnopolskiej. Teraz jest, dzisiaj mamy końcówkę marca, więc jestem głównie nastawiony na ptaki, na myszołowy zwyczajne, które w tej chwili zajmują swoje rewiry. Kolejna kontrola będzie bardziej nakierunkowana na orliki krzykliwe, które niedługo pewnie wrócą. I tak w sumie te cztery kontrole powinny mi pozwolić ocenić dość dokładnie ten indeks liczebności. To wszystko jest potem wpisywane w specjalny formularz, gdzie notujemy godziny dokładne. Dla poszczególnych gatunków wpisujemy liczbę rewirów. Także taki komplet formularza, który przygotował Komitet Ochrony Orłów, uzupełniamy każdego roku. Do dzieła. Kontroluję głównie niebo, głównie przestrzeń powietrzną. Powyżej linii drzew jest znacznie łatwiej zauważyć na takim czystym, w czystym krajobrazie jakieś ptaki przelatujące. Na tle lasu często są bardzo trudne do wychwycenia, ale teraz one latają wysoko. Dzisiaj są dobre prądy ciepłego powietrza. O, jest myszołów chyba. Tak jest, mamy myszołowa, a nawet mamy dwa myszołowy.
No i ślicznie tokują. Super, super dzięcie. Idealne warunki do robienia tego monitoringu. I teraz zaznaczymy je sobie na podkład mapowy. Myślę, że może uda się je pokazać zaraz. Jestem na punkcie piątym. Kolejny myszaczek. Kolejny punkt, na którym robimy liczenia. Bardzo dobry krajobraz. Dobrze, tu mamy myszołowa. Te wszystkie ptaki zaznaczam takim, w takich, e, stosuję takie kody, żeby nie pisać całą nazwę myszołów zwyczajny, tylko właśnie taka literka B od łacińskiej nazwy Buteo buteo. E, jest taki schemat, jak należy, jak, jakie kody ma, mają poszczególne gatunki. B to jest właśnie myszołów, a to kółeczko wokół wskazuje, że zachowywał się terytorialnie i no najprawdopodobniej jest to tutejszy ptak gdzieś stąd, tutaj, prawdopodobnie będzie się tutaj gnieździł. Jakoś się tak trochę uspokoiło, przestały lecieć intensywnie ptaki, krążyć. Chyba taka godzina akurat luki.
Jestem na kolejnym punkcie monitoringu. Świątkowa Wielka, szeroka, rozległa panorama. Widzę stąd świetnie Kolanin, Kotań, Cyrle, z drugiej strony Magurę. Panorama tak szeroka, że aż za szeroka, to znaczy te góry są trochę za daleko względem mnie i bardzo trudno czasami dostrzec jakieś ptaki szponiaste, które tam latają. Ale nie ma specjalnie wyjścia, bo to jest jedyny punkt, który zapewnia tak szerokie pole widzenia na magurskie lasy. O, jest i bocian czarny. Kolejny gatunek. W trakcie tego liczenia również uwzględniamy poza myszołowem bociany czarne, kruki, orły przednie. Także mamy bociana, może zaraz nam pokaże. Może zaraz nam pokaże miejsce gniazdowe. Tu akurat nie znam e, gniazda, więc gdyby się okazało, że gdzieś tu zapadnie do lasu, to być może byłoby to nowe stanowisko lęgowe e, bociana czarnego. O, bocian spotkał się z myszołowem. Wspólnie wykorzystują komin termalny. W ogóle większość takich ptaków o dużych rozmiarach ciała, wszystkie szponiaste w zasadzie, większość szponiastych, bociany, wykorzystują prądy ciepłego powietrza, które tworzą się nad górkami, nad wzniesieniami. One pozwalają im podnieść się wysoko, wynieść się wysoko z tym ciepłym, lżejszym powietrzem i potem lotem takim ślizgowym przelatują w dół i wtedy jak gdyby przemieszczają się, w, pokonując jakiś konkretny dystans. Na początku często muszę dłużej popatrzeć na te ptaki, co one robią. Nie notuję od razu każdego stwierdzenia, dlatego że często te ptaki przelatują właśnie duży dystans między poszczególnymi miejscami i tak naprawdę można by je błędnie zaznaczyć, więc trzeba na początku się przyjrzeć, dokładnie ocenić, skąd te ptaki są, gdzie one krążą i na sam koniec tak naprawdę ocenić, który, które miejsce jest zajęte przez którego ptaka i wtedy ocenić ich liczebność i rozmieszczenie tych rewirów. No na razie mamy trzy gatunki. Jest jeszcze szansa na orła przedniego. Miejmy nadzieję, że się też dzisiaj trafi. Na razie mamy bocian czarny, myszołów zwyczajny i kruk.
I ostatni na dzisiaj punkt monitoringu. Jestem w Kutani. Dobrzy gospodarze nie mieli żadnych obiekcji, chociaż w tych warunkach nie dało się z nimi porozmawiać, zamienić słowa, bo lepiej się faktycznie unikać jak najbardziej kontaktu dla dobra kogoś i swojego. Także dochodzę na ostatni punkt i robimy obserwację. Na ostatnim punkcie monitoringu trafiły się tylko myszołowy, ale za to trzy osobniki, także z trzech prawdopodobnie rewirów. Także całkiem i tak całkiem niezły, niezły wynik jak na ten punkt monitoringu. I tak pokrótce wygląda monitoring ptaków drapieżnych w Magurskim Parku Narodowym. Kolejnym razem zabiorę Was na monitoring ptaków leśnych, gdzie liczę wszystkie od najdrobniejszych po największe ptaki Magurskiego Parku Narodowego. Cześć!